Dzień dobry, witamy trenerów Marka Saganowskiego oraz Sebastiana Letniowskiego na konferencji prasowej po meczu eWinner drugiej ligi Radunia Stężyca Motor Lublin. Spotkanie zakończyło się wynikiem 3-0 dla gospodarzy po dwóch wspaniałych bramkach do przerwy Damiana Szuprytowskiego. W 80. minucie goście nie wykorzystali rzutu karnego, strzał Michała Fidziukiewicza obronił Kacper Tułowiecki. W 86. minucie końcowy rezultat dla gospodarzy ustalił Dawid Retlewski. O pierwszą opinię pomeczową poproszę trenera Marka Saganowskiego.
Gratulować tutaj Raduni wygranej 3 punktów. Myślę, że mój zespół, w szczególności w pierwszej połowie, wszedł bardzo słabo w ten mecz. Czekaliśmy na to, żeby Radunia nam strzeliła bramkę. Mało agresywni zawodnicy, w szczególności w ofensywie, w skoku pressingowym, co spowodowało, że zostaliśmy zepchnięci do niskiej obrony. Radunia, widzieliśmy o tym, że w ofensywie bardzo dobrze to wygląda, strzeliła szybko bramkę. Do szatni dostaliśmy następną bramkę. No dla mnie to jeszcze tego dokładnie nie widziałem, ale obnażyła nas akcja zawodnika, który minął chyba 3-4 zawodników. Do szatni bramka i na pewno było ciężko. Druga połowa troszeczkę lepsza w naszym wykonaniu, kilka bardzo dobrych sytuacji do strzelenia bramki. Gdyby nam się udało strzelić bramkę na 2-1, to może ten mecz inaczej by się potoczył. No, w ofensywie wydaje mi się, że ten karny, którego nie strzelił Fidziu, to jest już chyba apogeum naszego problemu, jeśli chodzi o przód. To wszystko.
I o podsumowanie meczu poprosimy trenera Raduni i pana Sebastiana Letniowskiego.
No tak, my znowu już długo czekaliśmy na taki mecz, gdzie o ile Marek tu mówi, że grali mało agresywnie, to u nas rzeczywiście wreszcie ta agresja była, wreszcie było zaangażowanie, był zespół. Znaczy może zaangażowanie to źle powiedziane, bo zaangażowanie było we wszystkich meczach, ale odpowiednia mobilizacja, gdzieś tutaj mentalnie myślę bardzo dobrze weszliśmy w ten mecz, chcieliśmy go wygrać, zmazać jakby tą plamę z ostatniej porażki wyjazdowej. No i myślę, że tu z przebiegu meczu myślę, że zasłużone zwycięstwo, tak? Bo ta pierwsza połowa na pewno pod nasze dyktando, druga spodziewaliśmy się, że Motor będzie musiał zaatakować, więc czekaliśmy na swoją sytuację, mieliśmy może ze dwie jeszcze, ale faktycznie różnie ten mecz mógł się potoczyć, gdyby chociażby wpadł ten rzut karny, czy też tam z głowy mieli sytuację bardzo dobrą, więc przy 2-1 mogło być różnie, strzeliśmy na 3-0 i zamknęliśmy ten mecz, więc cieszymy się, bo mówię, naprawdę czekaliśmy długo na taki mecz, wreszcie na 0 z tyłu, gdzie o nas się mówi, że nie bronimy, no myślę, że bronimy, ale gdzieś cały czas ten zespół jest w fazie budowy i jakiejś przemiany, więc cieszy to na pewno nas dzisiejszy mecz.
Dziękujemy i poprosimy o pytania od mediów.
No ja mam pytanie do trenera Letniowskiego, bo to jest ostatnie spotkanie Raduni u siebie w tej rundzie. Czy mógłby Pan się pokusić o takie krótkie podsumowanie tego? Czy Pan tak sobie wyobrażał ten debiut Raduni w drugiej lidze i czy ta pozycja, którą moim zdaniem wysoka pozycja, nawet bardzo wysoka Raduni jest zasłużona? Jak Pan to widzi?
Znaczy nie mi oceniać chyba, czy jest zasłużona pozycja.
Ten cały...
No, ja mogę ocenić za grę. Ja jestem zadowolony z tej rundy osobiście, bo ten zespół no, został przebudowany mocno po awansie, ale z drugiej strony też pokazał, jak chociażby mecze na Śląsku i później u siebie mecz z Hutnikiem, że zagraliśmy właściwie składem też z trzecioligowym zupełnie i potrafiliśmy wygrywać, więc to też pokazało, że my w trzeciej lidze byliśmy też mocni. Ja jestem bardzo zadowolony z tej rundy, tak? I myślę, czy miejsce jest adekwatne, ilość punktów, nie wiem, to mówię, nie mi oceniać. Na pewno ten zespół z tygodnia na tydzień wygląda lepiej. Ja jestem przekonany, to jakieś potknięcie, powiedzmy w Pogoni, Siedlce, wiadomo, zdarzają się one nam, zresztą jak cała ta liga. No, tutaj każdy z każdym jest w stanie wygrać i przegrać. Tak jak dzisiaj Motor, a oglądałem ich mecz z Rzeszowem, gdzie przegrali według mnie niezasłużenie 2-0, ale taka jest ta liga i więc moje podsumowanie jest takie, że na pewno pozytywnie zespół się rozwija i to mnie cieszy bardzo.
A myśli Pan, że jest szansa na to, żeby na wiosnę bić się w barażach o pierwszą ligę?
Takie pytanie u nas często pojawiające się w klubie.
Czy no,
My często rozmawiamy o tym, że chcemy się utrzymać, a za chwilę jak dobijamy gdzieś do pewnego momentu, to już gramy w barażach, więc ja bym nie chciał. Ja mam cel utrzymać ten zespół w drugiej lidze i taki cel to jest oczywiście, to jest nasz główny cel. Ja jestem ambitnym człowiekiem, zawodnicy też. Chcielibyśmy bardzo w barażach, ale czy to się stanie, mówię, na razie musimy się utrzymać i od tego zacząć.
Mam jeszcze pytanie do trenera Saganowskiego. No tak mi się wydaje, że Motor chyba ostatnio jakby troszkę stracił impet. On lepiej się chyba prezentował na początku sezonu. Czy pan podziela moje zdanie? I co jest tego przyczyną, jeśli pan podziela to zdanie?
No, nie do końca podzielam to zdanie, bo na początku właśnie mieliśmy też dosyć duże, duże kłopoty z stwarzaniem sytuacji. To, co tutaj trener Sebastian powiedział, choćby w meczu ze Stalą Rzeszów stworzyliśmy sobie kilka dogodnych sytuacji, naprawdę dogodnych. No dzisiaj niewykorzystany rzut karny, później wychodzimy 2 na 1, Cegła kopie w murawę, potyka się i to są takie momenty, gdzie gdzieś nam brakuje bardziej w tej ofensywie, bo jeżeli chodzi o czy zagramy w systemie 3-5-2, czy zagramy w systemie 4-3-3, czy 4-4-2, te sytuacje stwarzamy, ale tych sytuacji nie możemy wykorzystać i tutaj jest największy problem. Wiadomo, że jeżeli się nie wygrywa meczu w lidze od półtora miesiąca, to gdzieś to morale spada, to jest normalne.
Jeśli nie ma pytań, to dziękuję bardzo trenerom i gościom życzymy spokojnego powrotu do Lublina.
Dziękuję bardzo.